Witam na pasiece. Nie jest za ciekawie. Pogoda nie dopisuje znowu. Jest dzisiaj koniec lipca, dwudziesty, dokładnie piąty. Pasieczka sobie jest, pszczółki coś tam latają. Zaczynają kwitnąć słoneczniki, czyli jakiś tam pożytek zaczyna się robić. No bo niestety facelka raczej nie wypali. Więcej tu jest trawy niż tej rośliny, którą zasiałem. No ale też to, że powiedzmy, że nie jestem rolnikiem, coś tam rośnie, jak widać. Są to małe roślinki, ale są takie większe też kępki. Ale żeby to miało dorosnąć do pięćdziesięciu centymetrów, to raczej to nie widzę tego. Może trochę lepiej za rok pójdzie. Zobaczymy. No tu jak widać zaczyna coś rosnąć większego. Już ma około dwudziestu centymetrów. Są takie kępki. No ale po całości to raczej wygląda bardziej na trawę niż na facelię. Mniejsza z tym, słonecznik kwitnąć zaczyna, więc jakiś tam pożytek rozwojowy już zaczyna się robić. Tu mamy pierwszy ładny już kwiat, jest parę tych kwiatków. Reszta będzie się otwierać, jak będzie ciepło na dniach, więc pszczółki będą miały z czego brać, yy, że tak powiem, sobie pokarm. Ja zaglądam do odkładów w pierwszej kolejności. Zobaczę, jak to tam wygląda. No i najprawdopodobniej będzie trzeba było to zacząć podkarmiać. Mam nadzieję, że pszczoły z uli tutaj nie będą robić rabunków. To zobaczymy, jak będzie, no bo tam jeszcze mam jakieś miodnie i nie chciałbym, żeby ten syrop dostawał się do miodni. Ale to wszystko zobaczymy już niebawem. Dobra, mamy odkładzik, to jest trzeci od mojej prawej. Tu było jeszcze ciasto. Pszczółki tu jeszcze męczą się trochę z tym ciastem. Parę tu wleciało z ostatniego razu, widzę, przeszły, ale już stąd nie wyszły. To im już wezmę następnym razem, jak będę poddawał, że tak powiem, pokarm. Bo po przeglądzie tych pierwszych to stwierdzam, że no niestety, ale tu trzeba poddać jedzenie. Rameczki ładnie odbudowane. To jest na pewno odbudowane, widzę z dwóch stron. Jak widać, już to nawet zostało zaczerwione. Trochę jedzenia jest. Z jednej i z drugiej strony zaczerwione. Nie myślałem, że tak to będzie. Tu jest chyba nowa ramka. Zobaczymy, czy będzie odbudowana całkowicie. Nie myślałem, że to tak będzie wyglądać, ale poddam im pokarmu trochę. Jak widać, cała ładnie zaczerwiona. Z jednej tu się wygryzło, z drugiej.
Tu będę miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ramek, czyli ja sobie tu dostawię jeszcze trzy jutro. Jak już będę, przyjdę tu podkarmiać, to tak, żeby na środek było, dyszka już żeby była. Też wygryzione pszczółki są ładnie. Ramka była cała zaczerwiona. Tu są młode larwy. Z drugiej strony nie było nic, więc matka jeszcze tam nie poczerwiła. Musiała pójść troszkę dalej. Matki ładnie czerwią, ładnie to wygląda, jak widzicie. Tu jest kolejna rameczka, to była świeża węza, jak widać, cyk. Cała zaczerwiona z góry do dołu. Z jednej, z drugiej strony. Więc wszystko tu jest w jak najlepszym porządku i wypadku. Mamy kolejną. Ok. Tu się coś wygryzło, jest trochę larw, są jajka. Od góry jest nakrop. Tu jest zaczerwione od dołu, od góry. Matka tu składała niedawno jajka, więc kurde, nie ma i tu. No nie widzę. Mniejsza z tym. Na pewno jest, bo to jest tegoroczna matka, więc nie ma się co martwić. Kolejna węza była włożona. Jest odbudowana. Teraz zobaczycie, bo tu są większe larwy już. I tu w tym miejscu jest wszystko zaczerwione. Widzę taki bardziej żółty kolor. Jak to o, mienią się tam larwy. O, teraz ładnie widać. Są larwy, więc pszczoły się rozwijają. W sumie można było im tu, są też jajka. Tym pszczołom można by tu było już dołożyć kolejną ramkę z węzą, ale no nie mam dziś przy sobie, więc tym się zajmował nie będę. Jutro tu przyjdę z pokarmem, a do tego już nie będę nagrywał. Do odkładów tu jest siedem ramek, z tej strony dołożę dwie, z tej jeden, żeby tak mniej więcej na środku miseczka będzie z jedzeniem, więc żeby to tak ładnie pokarm sobie zabierały. O, jest matka tutaj, jak widać chodzi po tej ramce. No tyle, że tu nie za bardzo ma co czerwić. Jest dość ładna matka. Tyk, na pewno ją widać. No, Tu nie ma za dużo co czerwić z jednej, jak i z drugiej strony, bo tu jest nawalone pierzgi. I ta ramka zostanie na tym skrajnym, skrajnej części ula. Muszę to tak zamknąć, żeby patrzeć na matkę, żeby jej nie uszkodzić. W sumie te mostki to tu mogę zdrapać.
Mosteczki były, już ich nie ma. No, matka ma jeszcze tam jakieś okieneczka do czerwienia, więc jak widzicie, nie jest to nie jest źle. Pokarmu jest taka mała ilość, bo mała, dlatego jutro sobie tam im zapodam po, powiedzmy po trzy i pół litra pokarmu do tych odkładów. No i powinno się to ładnie dalej rozwijać, jak się rozwija. Dostaną trzy nowe węzy, więc myślę, że to im wystarczy, bo to jest akurat będzie dziesięć. Tak jak chcę to dociągnąć na zimę, prawie sobie to odbudują. No i tak to będzie wyglądać, bo jak widzicie, no nie wiem, czy to widać, ale zatwór jest tutaj, czyli tak ciężko by było, żeby tu była podkarmiaczka, a pszczoły były tylko tu, więc z tej strony pójdzie jedna rameczka, z tej pójdą dwie, więc wypchnie się to całe gniazdo trochę na środek. I wtedy myślę, że już będą mieć lepszy dostęp do pokarmu pszczółki i będą już się ładnie rozwijać. Tyle jeśli chodzi o odkład. Widzimy się przy dyszce, tej pierwszej, bo ostatnio była druga, a więc zobaczymy, jak to wygląda tam. Ok, mamy dyszkę. Nie wiem, jak to będzie widać, bo to jest dość wysoko. No, to są dwa korpusy i pół. O. Pszczółek trochę tu jest w środku. Chodzi. Dobra. Zobaczymy, jak tu wygląda, ale tu widzę, że dość sucho jest, więc coś tu jest nie tak. No. Ledwo co. Zobaczymy, co to tu się stanęło. Tu coś jest więcej. Widzę, że tam w tej... Tu jak widać prawie cała rameczka jest. Z jednej i z drugiej strony. Nie jest zasklepiana. Ale coś jest. Czyli chyba do tych nowych tylko ramek za bardzo nie chciałem przynosić. No, już jest. Tu też coś jest, ale nie za dużo. No tu już jest zasklepiane. Z jednej strony przynajmniej. No dobra. Coś tam powiedzmy jest tego nakropu. Trochę se to waży. Chyba że nosiły już tu. Ale to zaraz zobaczymy. No, nie ma za dużo, ale jest jakiś tam drobny nakropik jest.
Jak to ładnie propolisują wszystko już na zimę. To trzeba ścierać, bo dołożą potem do następnego i będzie coraz wyżej. Dobra. Troszkę jest. Ten półkorpus i tak zostanie. Jak będę miałbym odbierać miód, to tylko z tamtego z góry, bo jednak liczę na tą facelkę. Dobra, mamy tu parę trutni jeszcze, widzę. Jakichś trupków. Tu jest kolejny. Parę zgniotek. No, nie da się nie zgniatać pszczół niestety. Dobra. I zobaczymy, co słychać w gnieździe. W tym ulu jest matka do wymiany. Jest to matka z cichej wymiany z zeszłego roku. Tak, z zeszłego roku. Ona tu bardzo ładnie czerwiła, więc ja ją tu zostawiłem. Ale za rok już będzie podlegać wymianie. Dobra, wychodź. Wow. Zobaczcie, jak to ładnie jest tu zaczerwione. Ostatnia ramka, skrajna. Ona chyba była przenoszona, mi się zdaje. Nie wiem. Ale jest zaczerwiona potężnie, że tak powiem. Druga jest już chyba trochę mniej zaczerwiona. Zobaczymy zaraz. Cyk. Ale też była. Wygryzły się, ale są jajka. Jest ma są miseczki matecznikowe. Ale też była tak zaczerwiona. Są tu w po całości jajka, więc jest konkret. I z drugiej strony jest to samo. Więc matka czerwi. I to dość obficie. No, muszę te mateczniki tu pościągać, bo wyrojenie się teraz matki, no to już by było dość potężnym problemem. Ok, tu by pasowało jeszcze wymienić jakąś ramkę. No ale jak one tak będą wyglądać, że wszystkie ramki będą zaczerwione, no to one zostaną i one zostaną wymienione dopiero na drugi rok. No a tamtym się nie przejmuję, bo o dziesiątkach jest łatwo. Kładę drugi korpus. Na miodnie przenoszę cztery ramki, cztery mam wymienione. To jest świeża węza, była odbudowana. Odbudowana jak odbudowana. Nie po całości, no ale coś zjedzone. Ale jak widać, jest zaczerwiona. No i są tu miski matecznikowe, które trzeba zerwać. Wolałbym, żeby ta węza była odbudowana do końca. No ale jak nie jest, no to nic nie poradzę pszczołom. Jak widać, tu jest całkowicie całe wszystko potąd, co mogło być zaczerwione. Gdzie tu mamy? To jest jeszcze jedna miseczka matecznikowa. Wyrwałem jeszcze larwę przy okazji z komórki obok, ale wolałbym nie mieć tutaj mateczników zaczerwionych. Hop, poszła druga rameczka.
Okej. O, to jest lekka ramka, to była węza wyłożona. Jest też odbudowana, ale nie w całości. I są tu larwy. Matka harace haracze ładnie. Z drugiej strony. Dobra, tu nie ma jajek. Jeszcze. Ale tu są larwy. Pszczoły mi to wsiadają rękawice. Są larwy, są jajka. Dobra, matka może będzie tutaj. Ale mi ją będzie ciężko znaleźć, bo, że tak powiem, bo ja jestem... Ona jest nieznakowana. Więc z tym to ja mam dość duży problem. No w sumie na takiej świeżej ramce to raczej bym ją znalazł. Opa. Lecimy z kolejną. Tu już też ładnie wszystko jest kitowane, lekka. Nie wiem dlaczego te pszczoły właśnie mają taką tendencję do... Ale tu jest parę trutni. Są jakieś jajka. No zresztą nie wiem jak to wygląda, bo to było podniesione dość wysoko. O. O, teraz będzie lepiej. Okej. Tu mamy parę jajek, więc jest dobrze. Tu chyba już nie ma. Nie we wszystkich ulach właśnie mam ramki trutowe, bo część już wyrzuciłem, jak widziałem, że po prostu pszczoły, ale tu mi się zdaje, że chyba też nie ma. Kurde. Przylepione to już jest tak, że... O, tu była węza kolejna. O, kolejną jest odbudowana. Jest odbudowana, ta jest trochę więcej z jednej i z drugiej strony. I to jest ładna węza do środka, do gniazda. Ona pójdzie, jak będę już po ostatnim miodobraniu. Już będę przygotowywał pszczoły do zimy, to to wszystko będzie ładnie tutaj. Tu jest truteń. Ładnie tutaj wszystko będzie już robione. Ok, tu mamy ramkę. Tu cała pszczoła się wygryzła. Ładnie się to wygryzło wszystko po sam dół. Z jednej i z drugiej strony. Jajek nie mam. Czy matka musiała być na tamtej części? Tu jest miseczka matecznikowa do skasowania. Dobra.
Opa. Dobra. Mamy kolejną. Tu już widzę też pusta ramka, ale coś jest. Trochę waży. Aha, jest pierzga. I tu jest też, widać, pszczółki już ładnie się wygryzły. Hop z jednej, hop z drugiej strony. Miseczka matecznikowa. Czyli matka jest po tamtej stronie, bo tam są znoszone jajka. Tu wszystko się wygryzło. Mamy tam też kolejną. Op, już dlatego wiem, dlaczego nie ma na górze już tyle pokarmu. Bo po prostu pszczoły to tu wszystko zjadły. W gnieździe nie ma prawie nic, ale mają miodnie, więc stamtąd sobie znoszą na pewno. Kolejna ramka i również czysta, sucha, więc no, pszczoły muszą tutaj troszeczkę nadrabiać z góry, znosząc pokarm. Zobaczymy jak w ostatniej. Tu jest pokarmu, jak widać, pierzgi sporo. Pszczółki już najprawdopodobniej noszą ten żółty pyłek z słonecznika i z drugiej strony też jest trochę pokarmu. Dobra. Czyli tak wygląda to w tym momencie na pasiece. Miodu w miodniach nie ma za wiele, no ale już jest koniec sezonu. Ja liczyłem, że za tydzień facelia by mi miała zakwitnąć. Spóźniłem się o półtora tygodnia z zasiewem, bo niestety pogoda na to nie pozwalała. No i jak to będzie z tą facelką, no to widzicie sami, ja się nie znam. Ponoć ta facelia jest dość wysoka, ale u mnie nie osiąga więcej niż powiedzmy dziesięć piętnaście centymetrów. Jeszcze nie kwitnie. Według kalendarza powinna kwitnąć po pierwszym tygodniu, w pierwszym, może w drugim tygodniu sierpnia, z uwagi na to opóźnienie. Czyli jeszcze tydzień z półtora będzie rosła, ale raczej do pięćdziesięciu centymetrów nie urośnie. To jest naprawdę bardzo mało prawdopodobne. Jest naprawdę bardzo mało prawdopodobne, więc wszystko zobaczy się, jak będzie dalej. Za tydzień mam zamiar zrobić miodobranie z tego miodu, co będzie. No i jak facelka nie zakwitnie, no to po prostu zacznę już zakarmiać rodziny, podkarmiać, bo raczej zobaczymy, jak to będzie z tą facelką.
Ok, to muszę wsunąć w miarę delikatnie, nie pognieść pszczół. Znaczy matki tu nie będzie, bo, bo to jest wszystko tu zaczerwione. No i tak, no, pszczół tu nie ma za wiele. Też widzę właśnie, że no nie ma za dużo. Bo, powiem tak, no, było tu ostatnio dość sporo mateczników już zaczerwionych, więc miałem obawy co do tego, że pszczoły się wyroiły. Pokasowałem je. Przyszedłem tu następnego, w następnym tygodniu, nie było nowych mateczników. Widziałem jajka, więc nie martwiłem się o to, że nie ma matki, bo matka jakaś tam musiała być. No ale zobaczymy, za rok ją wymienię. W pozostałych ulach jest trochę lepiej z miodem, więc coś tu musiało się na pewno podziać. Zwłaszcza, że tu jest wyjedzony. No, miodnia jest dość mocno wyjedzona. No ale zobaczymy, jak to będzie. No w tej korpusku małym też jest trochę. No tam w każdej rameczce tej w środku na pewno coś jest, bo, bo one są dość... Tu już czuję po wadze też. No, widać tu, no tu jest prawie cała rameczka. Z jednej, z drugiej. No, ten korpusik zostanie, jak będę miodobranie brał. Tu też jest na pewno coś. No. No po wadze czuję, że tu na pewno coś jest tego miodu. Też. No ale nie jest go tyle, ile jest. Aha. W poprzednich ulach. No ale tak jak mówię, tu jest matka z cichej wymiany. Ona zostanie za rok wymieniona, więc tu już będzie też trochę inaczej. Tyle w tym filmie. Tak to wygląda w tym momencie na pasiece, na tych dwóch przykładowych ulach, no bo jest ich tu już czternaście, z tego sześć odkładów. A więc jak to będzie, widzimy się w kolejnym odcinku. No to będzie odcinek już na pewno z miodobrania. I jak to będzie wyglądać, no to zobaczycie. Tyle w tym filmie. Oczywiście, jeśli się podobało, zachęcam do klikania łapeczki w górę, lajkowania, komentowania. Trzymajcie się i cześć.